Panie komisarzu, chciałem zgłosić to pełno jest dealerów na marynarki wojennej, przeszkadzają to na terenie, dają spać. Mówią poza murami do muru. Złodziejstwo, korupcja, proszę się tym zająć, dobrze?
Ale jeszcze raz konkretnie, co się dzieje?
No bo pełno jest dealerów, bandytów, chodzi po osiedlach, sprzedają narkotyki.
Mhm.
I chciałbym to usunąć z powierzchni ziemi. Dzień dobry, niech idą siedzieć za takie czyny.
No oczywiście, jak jest karalny, to jak najbardziej.
No. To wszystko. To weźcie się za to, żeby tego nie było.
Dobrze, dobrze, oczywiście.
Dziękuję uprzejmie.
Kłaniam się, dobranoc.
Strażnicy miejscy rozpoczynają służbę w samym sercu miasta na tarnowskim rynku.
Ruszamy w rejon służbowy, przygotowani do służby.
Słuchajcie, nie wiem, czy nie bujeczka delikatna, więc...
Teraz? W tym momencie?
Aha. Samochodem zdążyłem tu podjechać.
Dobrze, dziękuję. Dobra, dziękujemy, podjedziemy. Udajemy się pilnie nad Wernickiego. Mamy zgłoszenie od mieszkańca, że jakaś bójka tam ma być, także udajemy się w tym momencie tam. Dobry wieczór. Mam pytanie. Nie widzieliście panowie, żeby tu jakaś bójka była w ostatnim czasie? Niedawno?
Ktoś się szarpał, przepychał.
Nie było żadnych osób, grupy osób, co by tutaj się biły? Nie było nikogo? Dobra, dziękuję. Przepraszam bardzo, długo pani tutaj już jest?
Nie, minutę, dwie.
Nie widziała pani, żeby tu ktoś się szarpał, jakaś bójka była w tej okolicy? Jakieś 5 minut temu. Nic pani nie widziała? Chyba się nam nie potwierdzi.
Bójka na szczęście się nie potwierdziła, a przynajmniej nikt jej nie widział.
Przypominamy o tym, że trzeba sprzątać.
A ja nie.
No, ale zwracamy na zwracamy na to uwagę, żeby posprzątać, jeżeli jest taka sytuacja.
Nie, siki robił tylko. Nie, no ja zawsze sprzątam.
Te murki są częstą atrakcją dla co niektórych smakoszy, piwa.
Także, no ale dzisiaj widocznie jest za zimno.
Dzień dobry, proszę pana, jest taki problem, że na Skowronków chyba potrącił kotka ktoś i ma cały pyszczek zakrwawiony. Przyjedzie ktoś tu? Gdzie mam dzwonić?
Ale Skowronków ile?
Proszę? Skowronków, no to jest no koło czwórki, jak jest ten sklep ten 24.
I sprawdzimy. Jest to klatka niezamykana domofonem, czyli każdy może wejść w każdej porze. Dlatego mamy to w zadaniach sprawdzać, czy nie przebywają tam osoby bezdomne i nie śpią na klatce.
Widać, nawet potrafią pisać.
Poszukiwania trwają.
No panowie.
Dobry wieczór.
Panowie mieszkańcami, rozumiem?
Na horyzoncie pojawiają się amatorzy napojów wyskokowych.
A proszę nas nie nagrywać.
Wszystko będzie zasłonięte, nie będą panowie uwiecznili.
Ale co to jakieś nagrywanko? Nie, nie.
Także do kolejki jak najbardziej.
Nie na korytarzu.
Na klatce nie ma.
Strażnicy tylko pouczają, aby były spożywane we właściwym miejscu. Niektórzy jednak wybierają takie miejsca jak choćby przystanek autobusowy. Lepsza widoczność, wygodna ławka, no i blisko do ewentualnego transportu. Poza kwestią alkoholową dorzucamy śmiecenie w miejscu publicznym. No i trzeba się tłumaczyć.
Z prawej strony. Spróbujesz mu może mrugnąć.
Kierowca nie włączył świateł.
To ja mu dam może znak.
W nocy to spore utrudnienie w prowadzeniu samochodu.
Nie widać. Załączył. Pojedziemy za nim, może mu damy mu jakiś sygnał, żeby zapalił to światło. Albo niebieskie włącz może.
No.
No. Pojedzie bez świateł. O tej porze jest to takie trochę niebezpieczne.
Myślę.
O.
O.
Domyślił się, światełka załączył, dobra.
Efekt swój uzyskaliśmy.
Proszę pana, byłem teraz w i tam sprzedają karpie, proszę pana, we wannie i co jest? Takie malizny i to się gniecie, szczupaki niewymiarowe, to jest mniej więcej, czy to jest jakiś reguł na to do sprzedawania?
Straż Rybacka.
Straż Rybacka, to proszę teraz zgłosić to Straży Rybackiej, niech jadą, bo to Wie pan, takie po 10 centymetrów karpie tego mają w basenach i to już ledwie, że dychą, niektóre wydychane, szczupaki powiedzmy 20 centymetrów to trzymają i oni to sprzedają. Im wolno. A my jak jedziemy <clears throat> na łowisko, to straż rybacka się przypierdzieli za przeproszeniem do tego, jakbyś tam miał centymetr różnicy na rybie albo co, to nie wolno. A ty im wolno takie rzeczy robić?
No wiesz co, no to ja tak nie mówię i to zobaczyłem, no spróbował.
Mamy kolejne zgłoszenie. Tym razem znaleźliśmy bardzo śpiącego pana. Okazuje się, że w niektórych sytuacjach można pomylić łóżko z klatką schodową. Znaleziony mężczyzna niedobory snu nadrobi w punkcie opieki nad osobami nietrzeźwymi. Ach, te spodnie.
A nie wie pan, skąd oni mają te karpie?
Nie wiem, to byłem właśnie gdzie i to jak to można takie, i to się i na to reguły nie ma, proszę pana, jak to?
To jest
Ja to będę obserwował, czy to pojedziecie, czy nie, sprawdzić to. Czy to jest możliwe takie do sprzedawania, robienia takiego bajdu, czy nie? No to na Lwowskiej.
Na Lwowskiej.
O.
No, sprawdzaliśmy tutaj deptak koło Wątoku, ale nie ma nikogo, wracamy do samochodu. Dwie osoby leżące przy hali na chodniku. Jedziemy, sprawdzimy, w jakim stanie są.
Budzimy się.
No.
Usiądźcie pan sobie.
Siadamy tutaj na schodach i śpimy. Głowa do góry.
Stan obu panów jest co najmniej niepokojący. Wygląda na to, że muszą się nimi zająć ratownicy medyczni.
A był zabrany dzisiaj. Tamten to już trzeci to.
Pana imię i nazwisko?
A dlaczego pan się pytał nazwisko?
No nie, no. Ja panu się przedstawiłem, to też mógłbym usłyszeć od pana, jak się pan nazywa, bo ja nie wiem, z kim rozmawiam. Ale jak pan nie chce podać, no to trudno.
No nie, a po co, proszę pana, jeżeli ja dzwonię do danej władzy i tak dalej, to wy zaraz szukacie, a kto dzwonił, a co, a po co. Proszę jechać sprawdzić, dopiero wtedy. O.
Dobrze, dobrze.
Dziękuję.
Dziękuję.
I ja to obserwuję, czy pojedziecie i sprawdzicie, czy nie.
Dobrze.
Do widzenia.
Do widzenia.
Kolejni panowie, którzy chętnie spożywają alkohol za jednym z kiosków w centrum Tarnowa.
Jeszcze może pan włączyć kamerę i nie kręcić?
Nagrywam z drugiej strony.
Ale ja się na tym nie zgadzam w ogóle.
Nagrywam z drugiej strony.
Mężczyźni nie po to się chowali, żeby teraz być przed kamerą.
Ale weź wyłącz normalnie, niech wyłączy tą kamerę.
Proszę. Pan stoi tyłem i pan nie jest nagrywany. Ja jestem nagrywany, nie pan.
Ale widzi pan, dlatego właśnie my jesteśmy agresywni teraz, nie?
Wszystko będzie, proszę pana. Teraz my porozmawiamy. Widzi pan, że ja stoję przodem, a nie pan. Pan może stanąć sobie tyłem.
Sądzi pan też to powie?
Oczywiście, czy będzie.
Pisze mi normalnie pan numer blachy swojej. Da mi pan kartkę, kawałek i numer blachy i kolegi jeszcze co. I jeszcze tylko to nagrywa.
Dobrze,
To poproszę o pana numer służbowy.
050.
Niech mi pan to
Ale tu rozmawiamy, ja mam kartkę, ja
panu napiszę.
No, niech mi pan napisze. Numer blachy pana i tego drugiego.
Się jasno?
Ja się wyrażam jasno? Żeby mnie ktoś nie nagrywał, tak?
Stanie pan sobie tutaj.
Parking w centrum miasta. Panowie raczą się jakimś białym napojem.
Ja nie wyrażam zgody na to, żeby pan nas kręcił. Proszę włączyć kamerę i porozmawiam normalnie, tak? Bo obydwoje nie wyrażam na to zgody. Mam na to prawo, tak?
Powiedziałem panu, że ten pan...
Ale mnie to nie interesuje naprawdę, bo ja nie wyrażam na to zgody, żeby ktoś mnie kręcił, tak?
Proszę pana, nie
Prawa, że nie chcę być w tym akurat tak?
Proszę pana, w tym momencie nie ma pan nic do powiedzenia.
Dlaczego?
Bo dokumentuje to pan nasze prace, proszę pana. Pan jest jako...
Ale ja się nie zgadzam, żeby pan mnie kręcił.
Podałem panu jeszcze raz Wyraziłem się jasno?
Proszę mnie nie kręcić.
Jakie?
No wykluczenie, no i tyle. Proszę.
Podałem panu przecież jak się nazywam.
Co pan ma pisać i tyle.
Jak nie pamiętam się pan, jak ja się nazywam?
Nie pamiętam.
Dobra, dobra.
To wie pan co?
Powtórzyłem.
To ile razy będę powtarzał? 15?
To proszę wyraźnie mówić.
Jak pan ma nazwisko?
Mój numer służbowy 059.
Napisz.
Zaraz napiszę.
Czy ja mogę tobie zrobić taką samą sprawę cywilną za to, że mnie tu zaczepiłeś?
Data urodzenia pana.
To ja na jakiej podstawie? Czy ja tu tylko stanę?
Data urodzenia pana.
Nic nie robiłem.
Panie
Dzwonicie po radiowozy? Przyjadą 16?
Nie trzeba przecież. Nie potrzebuję sześciu.
Dobra, to nie podniecaj mnie.
Wystarczy, że jestem
Dobra, pisz te numery. Piszesz?
Datę urodzenia
Dobrze jest, nie?
Toaleta zapewne daleko, zatem trzeba sobie radzić inaczej. W świetle reflektorów i kamer.
Zgaś tą lampę, bo cię zgaszę.
Pan uspokoił.
Pana
A czy może ktoś przestał nagrywać? Bo nie zgadzam się na tym, tak?
czynności, powiedziałem panu.
A czynności są takie, że wyłącza sobie kiedy chce i włącza sobie kiedy chce i nagrywa sobie kiedy chce.
Proszę nie dyskutować.
No co to za nagrywanie jakieś?
Ale twarz jest niewidoczna.
To jest chore trochę, nie?
Dobrze, panie Danielu.
Nagrywa pan interwencję i nagle pod koniec ktoś włącza kamerę i jak się mandat przyjmuje, nie? A ta całkiem wszystka rozmowa wcześniej w ogóle nie jest interpretowana przez tego kamerzystę. Ja to mam wszystko nagrane. Jeśli ta kamera, spotkam się z tą kamerą, to ja przedstawię całkowity fakt tego, jak to zatrzymanie wyglądało, dobrze? Przyjmuję mandat, nie zgadzam się na to kręcenie i mogę panu założyć sprawę, bo się, i panu też, bo się na to nie zgadzam.
Proszę się uspokoić.
Może nie był nikt nagrany, to też go trochę nagram, nie? Trochę mnie lampą zasłania, ale go może od tyłu go trochę nagram. O, a prawie go złapałem. Ale czy nie mogę nagrać pana kamerzystę? Chciałbym wiedzieć, kto mnie nagrał.
Pod radiowóz pana zapraszam.
Pod samochodem i tam napiszę.
Pod radiowóz przejdzie.
To niech pan kamerzysta odłoży kamerę.
Proszę pana, powiedziałem panu wyraźnie, zapraszam.
No może jest takie prawo.
Przecież moje dokumenty są sprawdzone, czy nie?
Nie masz dokumentu chyba, nie? Więc zostajesz tutaj.
Co mam jeszcze klęknąć?
Jak ci będzie wygodnie, to możesz klęczeć.
Mamy zatem kolejnych niewinnych.
I kończymy sprawę.
To idę po nalewki.
Nie, jeszcze my nie zakończyli.
No to nie.
Nie zakończyli. Proszę tylko.
Mogę się napić?
Nie, no absolutnie, że nie.
Dlaczego? Przecież to za tych mandatu dostałem.
Jeszcze nie, dopiero będę pisał. Ale to chowamy do reklamówki, nie pijemy.
Dobra.
Panie...
Dobra, przecież nie piję nic. Czaisz to?
Proszę pozbierać.
Weź normalnie podejdź bliżej i normalnie zobacz.
Ale nie kładziemy na tym, to jest pana, proszę zobaczyć.
Mandat.
Proszę to zabrać.
Weź normalnie teraz podejdź bliżej.
Oczywiście za nie pijemy tutaj.
I co jeszcze mam zrobić?
Za nie picie.
Za nie picie, tak.
Za nie picie polska kara.
I co jeszcze mam zrobić?
Zakończenie interwencji 1:10. Dwie osoby legitymowane, dwie osoby ukarane mandatami karnymi po 100 zł z artykułu 43 paragraf 1.
Niespodziewanie na horyzoncie pojawiają się kłopoty. Odjeżdżający tak szybko nie odjadą.
Dzisiejszy patrol kończymy, no, w miarę spokojny był. Zawieźliśmy trzy osoby nietrzeźwe, bezdomne do Pononu, także dzisiejszą noc spędzą tam na pewno do wytrzeźwienia. Na osoby zostały sporządzone wnioski o ukaranie do sądu. No też było jedno zgłoszenie odnośnie bójki. Na szczęście się nie potwierdziło. Także nie było żadnej osoby poszkodowanej, nie było również tych osób, które miałyby uczestniczyć.
Jedna osoba, która stwarzała zagrożenie swoją obecnością na drodze, nietrzeźwa, również ta interwencja się nie potwierdziła. Także myślę, że dzisiejszy patrol w miarę spokojnie.
Dwie osoby jeszcześmy mieli spożywające alkohol, ukarane mandatami po 100 zł.
Tak, no
Oddaliły się do miejsca zamieszkania.
Także
myślimy, że do końca nocki już będzie raczej spokojnie. To się okaże.
Nie pić, no, nie ma co na mieście pić. Dobrze pan mówi, bo to nie dobrze.
Do widzenia panu.
W następnym odcinku pokażemy kolejne interwencje.
Nie, no właśnie jej pokażę. Właśnie jej pokażę, że jestem
Uciekających uczniów, a także ikonę tarnowskich ulic.
Druga w nocy można ulicami przejść spokojnie. Naprawdę. Ja nieraz tak szedłem z Józkiem, bo miał zaparcie.